Hejo, jestem Lisiczka i witam was dzisiaj na kolejnej customowej mapce. Wzięłam ją ze strony minecraft mapy kropka p l. Jeżeli robicie jakieś mapy, to możecie je tam wgrać i podesłać mi linka na przykład na maila, albo jak zrobicie jakąś mapę specjalnie dla mnie, to możecie mi ją po prostu wysłać na maila, którego powinniście mieć w opisie. Jeżeli nie, to jest w informacjach na stronie. Takie krótkie info. A ja jestem na mapce, która nazywa się Find the Egg. Ja naprawdę, jeżeli już robicie mapy i wrzucacie ją na polską stronę, to lepiej brzmi, jeżeli tytuł dajecie po polsku, <laughs> wiecie? Jeżeli wszystko na mapie jest po polsku, to tytuł też bez problemu może być po polsku, serio. Czyli znajdź jajko. Dobra, ja sobie już tutaj przeczytałam wszystkie zasady. Ehm, czyli ustawiłam render distance, chmury, jeden dwanaście dwa, game mode dwa. Chyba jedyne, czego nie sprawdziłam, ale okej. Okay. Info, pięć poziomów, dwadzieścia pięć easter eggów, musimy to zapamiętać. E, zobaczymy, czy uda mi się znaleźć. E, czas rozgrywki około dwudziestu minut. pięć dni mapa była robiona. Z góry przepraszam za wszelkie błędy or-, ortograficzne. Kolejny protip. Jeżeli chcecie robić mapę, w którą grają ludzie, to warto posprawdzać dokładnie, czy nie ma błędów. Zamiast przepraszać. Żeby sprawdzić dokładnie, czy nie pojawią się błędy. W ogóle mam wrażenie, że tutaj gdzieś będzie pierwszy <laughs> jakiś easter egg, ale... Okej, dobra, może nie ma, może nie ma. Mm. Mapa by, mapa by fan, Finex X? Dziwne, na stronie pisze, że zrobił ją Fun Karong, więc nie wiem, może używa dwóch ników. No i zaczynamy. Musimy znaleźć jajko. Mam easter egg jeden. Okej. Au. Ała! Wpuść mnie. Eee, mamy przycisk. O, widzę, widzę, widzę. Okej, mam drugi easter egg. Jeżeli jest pięć poziomów i dwadzieścia pięć easter eggów, to byłoby okej, gdyby był... Wow, ale zaawansowana mapa. Ej, ty narrator, ty sobie lepiej nie żartuj, bo zamienię cię na Iwona. W ogóle to nie możesz gadać sam do siebie. To nie możesz gadać, sam możesz mówić tylko to, co pomyślał gracz. Okej. Okay. Um, hmm. Coś kliknęłam. Tam nie mogę raczej wskoczyć. Okej, czyli to się powtarza. What? Tam raczej nic nie ma. Mam crafting, mam dwie znajdźki.
Ja nie wiem, czy coś powinno się otworzyć. O, czekajcie, nie, dobra, nieważne. <laughs> Nieważne. Myślałam, że jestem mądra i za drzwiami coś będzie, ale potem sobie przypomniałam, że ten domek jest taki mały, że nie. To dziwne. Tam nic nie ma. Też nic się nie otworzyło, czekajcie. <gasps> Uuu. O nie, przeniosło mnie. Mam jajko. Nie wiem, czy wszystkie easter eggi mam. Pierwszy poziom ukończony. Mówiłem, nie możesz gadać, co ty, to, co ty myślisz. Dlaczego? Proszę, daj pozwolenie. No dobra, o nie, labirynt. Okej. Matko boska, labirynt z drzwi, serio? O, jakaś wioska. O nie, będzie mnie przenosić eee, na emeraldzie może być ustawione. O matko, ale to dziwne. Okej, mam kolejną znajdźkę. Chociaż może to nie jest tak, że... Może to nie jest tak, że pięć na każdym. Okej, tutaj nic więcej nie ma. E, to może wykopać e, żelazo. Okay, nie wiem, czy chcę od razu wykopywać. W czwórce było. O właśnie. Em, o, żelazo. Pam, param, pam, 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 param, pam. Nie! Muszę sobie przekopać drogę. Żartujecie. Nie. To zajmie wieki. Nie mogłeś dać jakiegoś, nie wiem, efficiency czy coś? Jeszcze sprawdzę, czy znajdziek nie ma. Okej, tutaj nic nie ma. Um, takie mapy mi się podobają. Jeżeli chcecie zrobić jakąś mapę w stylu Find the Button albo jakieś parkury czy coś i dodacie do tego jakąś historię, chociażby taką głupią jak tutaj, że pojawiają się jakieś głupie komunikaty, że narrator kłóci się z twórcą mapy, to i tak będzie fajna mapa, uwierzcie mi. E, widzimy się za jakąś godzinę, kiedy skończę kopać to żelazo. On chce, żeby mi się kompletnie znudziło. Skrzynia. Uuu, mam sześć easter eggów. Na drugim poziomie jestem, mam sześć easter eggów, kiedy podobno jest dwadzieścia pięć. No chyba, że ktoś źle policzył. <laughs> Nie będę pokazywać palcem, kto zrobił ostatnio taką mapę. No ale dobra.
Ojejku, tam wcześniej była odnoga, a tutaj mamy kolejne odnogi. Tu chyba będzie zakręt i będę w tym samym miejscu. Przekopię się na wylot, zobaczycie. Albo nie, nieważne. O, albo tak, dobra. Jeny, on chyba oszalał. No nie, i tutaj kolejna odnoga, ja w to nie wierzę. Tutaj będzie połączenie, prawda? Jeszcze rozkopuję wszystko, żeby znajdźki szukać. No nie. Chciałam powiedzieć, że ten kilof mi się szybciej skończy, ale... E, nie skończy się. Ile tego? Aż mi się muzyka skończyła. Tak się zestresowałam tym kopaniem, że mi się muzyka... Ma Matko Boska, myślałam, że ktoś tu jest. <laughs> Gram na singlu, nie straszcie mnie. Znalazłam. Tylko nie chcę tam wchodzić, bo chcę zobaczyć, czy czegoś nie zostawiłam. Okej, tutaj nic. Ależ dobra, kurna, najwyżej zostawiłam, no. Specjalnie dla Rox M B Parkour. <laughs> Okej. Czyli jak kliknę... Uuu, chciałam przejść ten parkour. Wiem, że mogę kliknąć i ominąć. O, łatwy był. Komu potrzebny? E, gratulacje, ukończyłeś poziom drugi. Pff, komu jest potrzebny jakiś taki... Jakieś takie ten oszustwo. Ten parkour był taki łatwy. Znajdź klucz do domu. Tutaj jest, prawda, easter egg? Tak. Okej, kumam, o co w tym chodzi. U, ała, bolało. Nie muszę nawet wchodzić do końca, chyba że... Okej, nic tam więcej nie ma.
Uuu, tak to działa, fajne. Ej, fajnie to zrobił, że ta mapka wydaje się taka mała, ale się wchodzi i... Eee, ale się wchodzi i nagle jest tego jakby więcej. Okej, mam easter egga. Wiedziałam, że coś tam będzie. <laughs> Aha, mogę niszczyć! O nie! Czy to jest oszustwo? Powiedzcie mi, czy to jest oszustwo. Mam mm, tutaj guzik. Okej, tam nic nie ma. Czasami pod skrzyniami jest druga skrzynia. Ej, nie, naprawdę trafiły mi się ostatnio... Ojejku, gdzie ten przycisk tutaj? E, trafiły mi się ostatnio fajne mapy. Powiem wam szczerze, że się sama sobie dziwię, bo często... Bo często jak mam mapy, to one wcale nie są takie super. O matko boska. Spójrzcie na to. Chyba zmieniam zdanie na temat tej mapy. Jakbym coś miała ominąć, powiecie mi, nie? Dobra, najpierw zrobię... O, o, patrzcie, dziesięć. Najpierw zrobię brzegi. Najpierw... O, klucz! Okej. A potem zrobię środki. I zobaczymy... Jeszcze trochę! Nie wiem, jakim cudem ja to sprawdzam, kiedy ja właściwie nawet nie patrzę, co jest tam w środku, tylko tak zerkam. I robi mi się niedobrze od przeglądania tego wszystkiego. Czy tutaj może być jakaś jeszcze znajdźka? Nienawidzę cię, autorze mapy. Nienawidzę za takie coś. Eee! Okej, dobra, idę dalej. Nie no, tam był. Nie jestem pewna, co zrobiłam. Postawiłam klucz, ale co z tym? Nie, no, tam nic się nie pojawiło.
Tam się raczej nic nie otwarło. No nie, no wiedziałam, że się nic nie otwarło. To co teraz? Um, pewnie coś źle kminie, ale nie widzę, co mam robić. Nie jestem pewna, czy mnie powinno gdzieś przenieść, jak postawiłam dwa. Czy powinnam czegoś szukać w drzewie? Ale nie, w drzewie nic nie widać, bo mam liście. Aha, czyli to jest kolej... Ojejku! O nie! <laughs> Pewnie teraz w komentarzach jest pełno. O nie, jakie to jest słabe i tak dalej, że nie widziałaś tego przejścia. Ale ja myślałam, że to przejście do tego poprzedniego. Wow, fajnie, kolejny parkour dla Roxa. Ha, chyba żartujesz. Guzik dla cieniasów. Z tego guzika akurat skorzystam. Au! Ała! Do, dostałam jajko. Ukończyłeś poziom trzeci, koniec już. Nie klikaj w guzik, bo zapomniałem go naprawić. Żartowałem, to jeszcze nie koniec, kolejny poziom. Au, to bolało, a tak mi dobrze szło. Dobra, tam miałam stanąć, jeżeli mam już jump boosta i tak dalej, ale... Powrót do poziomu czwartego, okej. A, mam już jump boosta, dobra. Klucz do laboratorium musi być na drzewach. Kolejny poziom. What? A, tutaj muszę postawić klucz, dobra.
Dobra, ogarnęłam. Widzicie, widzicie? Dobra, gdzie jest ten klucz? O, tutaj, widzę. <gasps> I myślałam, że zginęłam. Okej, wyzwanie jeden, dwa i trzy. Czy ja muszę je wszystkie zrobić? O nie. To nie jest wyzwanie, to jest piekło. Hmm. Mam nadzieję, że mogę zrobić wszystkie po kolei, bo byłoby mi smutno, gdybym wybrała to jako pierwsze i nie wiedziała, co z resztą. Więc jak wam minął dzień, bo ja tu jeszcze trochę spędzę czasu. Mam nadzieję, że dobrze. Mam pochodnię, która może być postawiona na koblu. Ja tam muszę wrócić? O nie. Jak mogłeś? No więc wracając do tematu. Jak wam minął dzień? Mam nadzieję, że przyjemnie. Ja się troszeczkę słabo czuję. To prawdopodobnie przez ten antybiotyk, który biorę. Żeby nie wdało mi się żadne zakażenie po wyrwaniu zęba. Więc super. Świetnie, prawda? Więc się słabo czuję. Dzisiaj w nocy się obudziłam i spędziłam chyba pół godziny czy godzinę po prostu siedząc na podłodze w kuchni, bo było mi tak gorąco. Naprawdę nie wiem, czemu mnie tak grzało, ale troszeczkę wyżej, troszeczkę niżej. No ja nie wierzę. Czemu tamten jeden dałam radę bez problemu? Jest. Co dostałam? Okej, kolejną pochodnię. Ja sobie te rzeczy zostawię, wiecie? Nie są mi potrzebne. Um, I kolejne wyzwanie. Okej, easter egg. Okej, a gdzie jest ta? Mam jednego torcza.
Nie wiem, gdzie mam to postawić, bo nie widzę nigdzie cobblestone'a. A! O nie! Czy ja zepsułam? Czy ja to miałam tak postawić? Mam easter egga. I kolejnego. Dobra, ja chyba muszę Game Mode jeden na sekundę, bo... Dlaczego byłam w stanie to postawić na... Na ziemi, to nie wiem. Ale nie oszukiwałam jeszcze. Okej, mam kolejne jajko. I kolejny poziom. Dobra. Jejku, to kolejna taka dłuższa trochę mapa. Szczególnie jeżeli chce się ją dokładnie sprawdzić i obejrzeć. O, mam klucz do samochodu. Odpal silnik. Czy ja muszę to... Silnik się pisze przez S I. Paliwo się skończyło, musi być gdzieś w okolicy. Gdzie ja jadę? O, znajdźka. Okej, nie mogę wskoczyć tutaj. Tam na pewno nie doskoczę. Na te drzewa się nie dostanę. Na to mogę się dostać i przejść dookoła. Jejku, im dalej, tym trudniej. Ja myślałam, że to takie, e, no wiecie, pięć poziomów, co to tam dla mnie? Czy ja nie powinnam wejść do tego samochodu dopiero na samym końcu, bo mi się wydaje, że ja czegoś zapomniałam i powinnam dopiero po dokładnym sprawdzeniu wszystkiego innego się znaleźć w samochodzie. Nie wiem, takie mam wrażenie. Okej, tam mogę sobie zginąć. Nie wiem, czy tego chcę. Czy to jest wielka kura, która mnie zabija?
Nie jestem pewna, czy ja miałam skoczyć... Aha, tutaj. Nie wyrzucaj teraz przedmiotów, bo znikną. Kurczak duch. To była maszyna do teleportacji. Odkryłeś kurczakowy raj. Lisiczka, król kurczaków. Czego chcesz? Chcę dostać jedno jajko. Dobrze, ale musisz coś dla mnie zrobić. Co? Przynieś mi jednego Blaze Roda z piwnicy. Już idę. Koniec części pierwszej. Ja mam wrażenie... Czemu mam wrażenie, że... O, światło! Czemu mam wrażenie, że ominęłam połowę mapy? Gdzie jest ten, ta część z tymi domkami? O, tutaj. Dobra, poczekajcie, bo... Co? Nawet szpital? Naprawdę gorszego wytłumaczenia nie mieli. Zapomniałem, jest niedziela, więc nie kupisz jajek. Nawet policja nieczynna. Okej, czyli że tutaj nic nie straciłam. Okej. Za to znajdźka mnie ominęła, bo wsiadłam za szybko do samochodu. Cały czas się odpala to jedno! Odpalę silnik. Dobra, i tutaj nie umiałam się dostać na dół. No niestety, nie wiem, jeżeli autor to ogląda, to chętnie przyjmę wyjaśnienia. Bo nie wiem, i tutaj ominęłam znajdźki, kurde. Za szybko próbowałam przejść, bo nie kumałam, co się stało. A tutaj jakbym przeszła normalnie. Tu nie ma Blaze Roda, same jajka. Hmm, powiem, że Blaze Rodów nie ma, ale nie powiem, że ukradłem jajka, haha. <laughs> Okej? Nie, nie... Nie rozumiem, co się stało. Nie rozumiem, jak miałam przejść ten jeden poziom z autem, gdzie zostałam gdzieś zamknięta. E, no, tak ogólnie, tego poziomu nie rozumiałam. Kompletnie. To było dziwne. E, za szybko się przeniosłam, nie umiałam potem wrócić. Oj, cały czas będzie się odpalał. O nie.
Dobra, więc ja wam serdecznie dziękuję za to, że oglądaliście. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Oczywiście link do mapki będziecie mieć w opisie. Jakbyście chcieli sami zagrać, to zapraszam. Możecie zostawić jakiś komentarz autorowi, może zrobić drugą część. Em, no i co? Ja wam jeszcze raz dziękuję. No i trzymajcie się. Do zobaczonka w kolejnym odcinku albo na live'ie. Pa, pa!